Siema, tu Johnny Reb. Krótki komentarz do bieżącej sytuacji na granicy. Mam nadzieję, uda, że się uda zrobić jakiś większy vlog na ten temat, ale tak z dyskusji na Facebooku yy, wyciągnąłem różne wnioski i chętnie się z wami podzielę. Otóż, moi drodzy, pokazaliśmy już na granicy, że potrafimy, tak? Już Europa, tak zwana stara Europa, yy, no zaczyna nas popierać. Paradoksalnie yy, <laughs> opozycja tutaj trzyma stronę, yy, najwyraźniej stronę Łukaszenki, no ale nie chcę o tym gadać. Tak naprawdę chodzi o to, yy, że, no, że ci ludzie chcą jechać do Niemiec. Pokazaliśmy siłę, że, że potrafimy się temu przeciwstawić yy, i może już wystarczy. Teraz uzyskaliśmy wreszcie, czyli dzięki, no, tak naprawdę Łukaszenka zrobił nam prezent nieświadomie, tak? Bo teraz pokazaliśmy, że jest, mamy realną siłę jakąś, argumentację, tak? Tak jak Erdogan wycyganił od, od Niemiec i od Unii Europejskiej pieniądze za to, że przytrzymał, że przytrzymał w, w swoich obozach tych uchodźców i nie puści ich dalej na Europę. Uczmy się od tych, którzy potrafią dobrze negocjować, ponieważ nasza bytność, nasze członkostwo w Unii nie polega na tym, żebyśmy my realizowali interesy Unii Europejskiej u siebie, tylko żebyśmy realizowali nasze interesy w Unii Europejskiej. No jak na razie nasi, nasi wielcy szachiści szczekali jak ratlerki, e, rzucali się, pieklili się. E, no i to nie jest żadna negocjacja. Jeśli za nią nie stoi żadna realna siła, jeśli nie możemy wyrządzić naszemu e, drugiej stronie, z którą negocjujemy, żadnej krzywdy, nie mamy żadnego przełożenia, żadnej siły, tak? Nie możemy uderzyć gdzieś w jakiś jej żywotny interes, no to nie mamy żadnej pozycji negocjacyjnej. Teraz pokazaliśmy, paradoksalnie dzięki Łukaszence, i mamy wreszcie ten duży kij, który możemy trzymać za plecami i zamiast szczekać jak ratlerek w Unii Europejskiej, to pokazać, szanowni państwo, panie i panowie, ci ludzie chcą się dostać do was, do, do Niemiec. Do nas się nie dostaną, bo potrafimy to zrobić. Jeśli się nie dogadamy w sprawie Turowa, czy innych kwestiach, czy, czy z którymi, w których mamy spór, to to ci wszyscy ludzie wylądują u was. Bez żadnego problemu. Dobra, moi drodzy, w komentarzach piszcie, co na ten temat sądzicie. Tak.
Polityka zagraniczna to jest sztuka negocjacji. To, to jest konflikt interesów, który trzeba umieć wygrać. Każdy kraj ma swoje. To nie jest tak, że tutaj można sobie nami zarządzać z, dalszy, z, z Brukseli. Ale żeby nie pozwolić, żeby, żeby nami zarządzano, żeby usiąść do stolika decyzyjnego, musimy sobie zbudować realną możliwości negocjacyjne, czyli realną siłę. No, miejmy nadzieję, że powoli na tą ścieżkę zaczynamy wchodzić.